Cześć wszystkim, z tej strony Aripa. Ech, Dzisiaj, dzisiaj kręcę audiologa. Audiologa kręcę dlatego, że po prostu naszło mnie takie, taka chwila refleksji, w, która no, podkreśla chwilami moje życie, które jest dla mnie, nie wiem, no ostatnio, w ostatnim roku się trochę spieprzyło, nie wiem czemu, znaczy dosyć wiem. Yy, może tak, zacznę od tego, że audiolog jest o tym, żebyście szanowali to, co macie, kogo macie i naprawdę, że szanujcie to, że macie swoją matkę, swojego ojca i, swo- i w ogóle całą swoją rodzinę. Ja straciłem ojca rok temu z powodu takiego, że umarł na raka płuc. Nie, najsmutniejsze jest dla mnie to, że to już są moje drugie urodziny, w tym roku będą szesnaste, właśnie w poniedziałek dwudziestego dziewiątego października. Zacznę, siedem, zacznę siedemnasty rok życia, ale boli mnie to, że po prostu nie ma tej jednej z najważniejszych osób w moim życiu, mojego ojca. Naprawdę on pokazał mi wiele rzeczy, które, no, które były dla mnie, które w tym momencie pomagają mi jak, jak najlepiej przejść przez to życie. Nie wiem, co, co jeszcze mogę powiedzieć. W sumie tak, szan- chciałem powiedzieć wam jeszcze tylko tyle, żebyście szanowali e, swoje, swoją matkę, swojego ojca, nawet nie, nieważne jaki on jest. Może być on, nie wiem, i pijakiem, i kimkolwiek, ale naprawdę szanujcie go dlatego, że on jednak się przyczynił do tego, że jesteście na tym świecie, że macie swoje życie i wykorzystujecie je tak, jak chcecie. Jeżeli jesteście zadowoleni z tego życia, to naprawdę cieszcie się jak najbardziej. A Ma, a mama, mama was, mama przeszła, przeszła tyle bóli, żeby, żebyście się narodzili, naprawdę. Po, jeżeli macie taką okazję, powiedzcie jej, co do niej czujecie, powiedzcie ojcu, co do niego czujecie. Ja chwilami miałem takie, takie wyrwy w moim życiu, że po prostu nie potrafiłem powiedzieć ojcu, że go kocham, że jest dla mnie najważniejszą osobą i dzisiaj, do dzisiaj tego żałuję, ale naprawdę zdążyłem mu powiedzieć te parę słów typu kocham cię, tato, ale były takie momenty, że się z nim często kłóciłem i w ogóle. Teraz nie wiem, nie wiem, co się po prostu chwilami dzieje, ponieważ e, zostałem sam z matką. Mama e, pracuje na dwa, na dwa etaty w tym momencie, żebym ja miał jak najlepiej. Ona też mogła jakoś żyć. A nie wiem, nie wiem, jak to dokładnie określić. E, ojciec mój e, zmarł dlatego, że palił w sumie Spalił e, papierosy przez trzydzieści pięć lat. Fakt faktem jest taki, że ja w tym momencie też palę papierosy i nie, nie wiem, nie zadowala mnie to jakoś, ale to jest, to jest nauka, jakoś się od tego, od tego trochę uzależniłem i nie umiem się od tego uwolnić, ale po prostu chwilami jak zapalę tego papierosa i nie wiem, on mi chwilami jest tak, że po prostu on mi nie smakuje jakoś tak najlepiej. Smakuje mi on tak, byleby on mi smakował. I naprawdę chwilami też jest tak, że jak, jak odpalę tą fajkę, to mam w myśli, na myśli mojego, ma, mojego ojca. Byłem dzisiaj w Firleju, tam leży mój ojciec na cmentarzu i nie wiem, dzisiaj popatrzyłem się na tą tablicę i zobaczyłem, że to już on nie żyje od dwa tysiące jedenastego roku i nie wiem, coraz po prostu rozpłakałem się. To jest e, dla mnie naprawdę, nie wiem, chwilami to jest takie przeżycie dla mnie, że nie potrafię sobie sam z tym poradzić. Um, nie wiem, ja też próbuję, nie wiem, co mogę jeszcze w sumie powiedzieć, bo w tym momencie trochę zaczynam się już rozklejać, e, bo cały czas mam na myśli mojego ojca i, i brakuje mi go strasznie. Dlatego jeszcze raz chciałem wam podkreślić to, żebyście szanowali e, swoich rodziców, swoje, swoich braci, siostry, wszystkich, których macie w rodzinie, ponieważ naprawdę nieważne kto by umarł, to byście zobaczyli, że macie wyrwę w taką w życiu, którą, której, no, którą naprawdę jest ciężko załatać czymkolwiek, nawet dziewczyna, chłopak, czy ktokolwiek, no nie, nie wiem, nie jakoś nie zapełni tego do końca. Będzie to trochę mniejsza wyrwa, ale jakby to, jakby to ująć po, tak pokrótce. Mm. Rodzice są osobami, które naprawdę pomagają wam w waszym życiu i na pewno przekonaliście się tego nie raz albo, albo przekonacie się o tym. Bo moi rodzice naprawdę wiele dla mnie zrobili i w tym momencie mama też robi. Oj, ojciec, ojciec jako ojciec, <laughs> ojciec był rozgadany, no i po, przez pierwsze trzy tygodnie po, po jego śmierci czułem po prostu w domu to, że nie ma tej pewnej osoby i jest tak, taka cisza, taki, taka, taki ułamek. Po prostu wszystko, wszystko wyła-, wyłamało się wt-, wtedy w moje, z mojego życia i nie wiedziałem, co wtedy mam zrobić. Ale w sumie nie wiem. Będę już chyba kończył tego audiologa, bo coraz, coraz gorzej jest już z moim stanem psychicznym i fizycznym. Także pa-, zapamiętajcie jeszcze raz, szanujcie swoich rodziców, przede wszystkim mamę i tatę. Znaczy rodziców, źle powiedziałem, szanujcie swoją rodzinę, przede wszystkim mamę i tatę, ponieważ no oni, oni wam dali to życie i powinniście się z tego cieszyć jak najbardziej. Dlatego <clears throat> życzę wam, żeby nie zabrakło wam tego rodzicu, y, tych rodziców, bo to jest jednak najgorsze przeżycie, jakie może by, jakie może być. I nie życzę tego nawet najgorszemu mojemu wrogowi. Także to chyba tyle z mojej strony. Trzymajcie się. Na razie.